Hej! Chcesz odkryć kulinarną stolicę Polski? To nowy projekt Pyszności.pl, który zaprasza w smaczną podróż po kraju. Pokażemy Wam lokalne atrakcje i najlepsze jedzenie. Wszystko na naszej interaktywnej mapie. To nowoczesny serwis stworzony do interakcji i wspólnego tworzenia treści. Znajdziecie tu mnóstwo inspiracji, od tradycyjnych przepisów po te z nowoczesnym twistem, pomysły na wykorzystanie konkretnych produktów czy konkursy na ulubione dania regionalne. Oczywiście nie zabraknie też rekomendacji miejsc, w których warto ich spróbować. Współpraca z Kulinarną Stolicą Polski to doskonała okazja, by zaprezentować markę w naturalnych, organicznych treściach. Mamy w planach artykuły natywne, sondy uliczne, wideo przepisy, artykuły wideo, takie jak ten, reportaże, konkursy, a nawet transmisje na żywo. Będziemy podróżować po Polsce, pokazywać, jak nowoczesne produkty ułatwiają gotowanie, eksponować branding w kontekstach regionalnych i ogólnopolskich oraz angażować odbiorców w konkursy i głosowania. Pełną ofertę znajdziecie w naszej prezentacji. Jest w niej mnóstwo opcji, by wyruszyć z nami w tę smaczną podróż po Polsce.